Rok szkolny już trochę trwa. Całe szczęście, że ja mam go za sobą już parę lat. Ale część z Was na pewno marzy, tak jak ja marzyłem, o wymianie może jakiegoś nielubianego nauczyciela, może jakiego, jakąś babeczkę z matmy, która się przypieprza za bardzo. I chcielibyście na jego miejsce kogoś fajniejszego, może młodszego, kto bardziej was zrozumie. No i jeżeli szukacie odpowiedniego... Jeżeli szukacie odpowiedniego kandydata, to ja mam dla was jednego gościa, który, cóż, jest takim wyjątkiem wśród wyjątków. Ale na wstępie warto zaznaczyć, że on nauczycielem w ogóle nie jest, a przynajmniej nie z wykształcenia. Ja jestem Jacek i zabieram was w krótką przygodę z Great Teacherem Onizuką, w skrócie z G T O. Jak wspomniałem we wstępie, Onizuka wcale nie jest nauczycielem i pewnie zastanawiacie się, jak w ogóle udało mu się wkręcić w grono pedagogiczne, bo tutaj taki mały spoiler, bo mu się udało. I jak do tego doszło? Otóż nasz bohater jest takim przyjemniaczkiem spod ciemnej gwiazdy, z pełną kartoteką i całkowitym brakiem aspiracji życiowych. Chociaż ma w życiu jedną rzecz, która bardzo go pociąga i są to ładne licealistki. No i ich majtki. A gdzie lepiej szukać fajnych licealistek, jak nie w szkole? No i właśnie takim sposobem Onizuka, naginając troszeczkę fakty, wkręca się na praktyki do szkoły. Czy jednak wszystko idzie tak gładko, jakby chciał i czy idzie wszystko po jego myśli? Nie, bo już na wstępie <laughs> pojawiają się pierwsze problemy, gdyż trafia do najgorszej klasy w szkole. Literalnie najgorszej klasy w szkole. Ale na ustawienie sobie uczniów też ma swoje sposoby. W ogóle niepedagogiczne, ale bardzo skuteczne. G T O jest jednym z tych klasyków, który każdy powinien znać, ale nie każdy miał jeszcze okazję sięgnąć po mangę. Tak się składa, że tomik, który trzymam tutaj w ręce, to jest zupełnie nowe wydanie od wydawnictwa Waneko, bo manga sama w sobie miała premierę już wiele, wiele lat temu na polskim rynku. Niestety polityka wydawnictwa doprowadziła do tego, że G T O chodziło po setki, jak nie tysiące złotych za komplet, co jest po prostu... Pff, głowa mi wybucha, jak widzę, że ktoś chce aż tyle pieniędzy za mangę. I w ogóle ceny mang wyprzedanych już to jest w ogóle temat na osobny odcinek, bo czasami naprawdę zdarzają się takie kwiatki, że człowiek, tak jak ja, łapie się za głowę i zastanawia się, czy ten, czy ten manga na pewno nie jest zrobiona z jakiegoś złota. Niemniej, mamy nowe wydanie, cena dwadzieścia pięć złotych i dostępne tak naprawdę wszędzie. Jednak czym tak naprawdę prócz tą swoją renomą dobrej mangi może G T O czytelnika kupić? W moim przypadku był to humor, bo Great Teacher Onizuka to pokręcona komedia. Autor zebrał w tej mandze cały przekrój żartów, wieloznacznych sytuacji i równie pokręconego, i równie pokręconej mimiki, tak jak możecie widzieć gdzieś tutaj na karcie na pocztóweczce do dorzucanej do pierwszego tomu. I to wszystko widać już w pierwszym tomie. No, no naprawdę manga zaczyna z kopyta i pędzi jak szalona, jeżeli chodzi o humor. Oczywiście fabuła jest osadzona w dość realistycznych ramach, jeżeli można tak to <laughs> nazwać, no bo mamy tutaj oczywiście szkołę, troszeczkę oczywiście podkolorowaną, bo no, jak mówię, mówimy tutaj o komedii, pod, podkolorowaną, ale dalej mamy gdzieś tego praktykanta na zajęcia w szkole, uczniów, realny świat. I to super komponuje się w ogóle z całą tą warstwą humorystyczną. Nie są to żarty jakichś wysokich lotów, to nie jest, to nie są żarty, nad którymi będziecie się zastanawiać trzy dni i po trzech dniach dojdzie was olśnienie, o co w nim chodziło. To są już schematy dobrze sprawdzone w tym gatunku, jednak autor naprawdę dobrze wplata je w całą konwencję mangi. Humor nie męczy, nie kłóci się z innymi elementami, dzięki czemu miałem takie dość spore poczucie kompletności tego dzieła, że to jest bardzo ładnie dopasowane do siebie. Nie czuję się zmęczony czytaniem G T O, choć manga sama w sobie, jak na komedię, ma naprawdę sporo tekstu i to jest naprawdę sporo tekstu. No i chyba warto też zaznaczyć, że humor na poziomie podglądania majtek to nie będzie czymś, co zainteresuje każdego. Tak samo zresztą może być z kreską. Moim zdaniem w czasach, gdy powstaje bardzo wiele podobnych mang, niemal wręcz identycznych, warto czasem sięgnąć po inny styl, troszeczkę starszy styl. W tym przypadku styl sprzed lat i to widać. To widać już na pierwszy rzut oka, już po samej okładce. W tym przypadku w oczy rzucają się modele postaci, bo sposób ich rysowania całkowicie zmienił się na przestrzeni tych kilku lat, kilkunastu lat. Nie jest to standard, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni. Nie mówię tutaj o jakimś ogromnym przeskoku, to nie są te czasy, gdy rysowano potężne oczy na pół twarzy. Jednak widać, że G T O nosi na karku swoje lata. Mimo wszystko zachęcam was do sięgnięcia po Great Teacher Onizuka, bo to będzie <laughs> dobra seria. Mówię tu pierwszy tom, znam troszeczkę dalej fabuły. Na ten moment mogę wam powiedzieć, że to jest dobra komedia, która ustawiła sobie dobre podłoże do rozwoju fabuły. Z czasem zaoferuje czytelnikowi też coś więcej niż podglądanie majtek licealistek, szczególnie jeżeli chodzi o te wyjątkowe sposoby nauczania naszego głównego bohatera, bo on się nie, nie, nie cacka w akcji, nie? On jest gangusem, więc on ma gangsterskie metody ustawiania sobie uczniów, co jest też bardzo zabawne, bo nie wątpię, że część nauczycieli bardzo chciałaby wprowadzić takie metody do swoich klas, może do twojej klasy, może do mojej klasy sprzed lat. A przy okazji też, kto wie, może jak uzbieracie sobie taki komplecik, to za kilkanaście lat sprzedacie go za dwa kafle, trzy kafle, dziesięć kafli, zależy jaka będzie wtedy cena G T O.
i inflacji w Polsce. To by było tyle ode mnie. Serdecznie polecam sprawdzić wam tę mangę. Ja jestem zauroczony G T O i bardzo cieszę się, że Waneko wznowiło to wydanie. Liczę też, że z czasem zmienią nieco swoją politykę wydawnictwa i zaczną, e, zamiast wycofywać te mangi, faktycznie robić dodruki, robić dodruki częściej, więcej innych mang, a nie wyprzedawać i żeby zniknęły sobie z rynku. Szczególnie, że Waneko ma naprawdę bogatą ofertę i świetne mangi. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.